Cześć, witam Was po przerwie, yy, krótkiej, trochę przerwie, która nie wynikała z tego, że mi się nie chce nagrywać, broń Boże, tylko już nie będę się tłumaczyć brakiem czasu, a konkretniej czasu na edycję filmów, bo jakieś tam materiały miałam, ale y, tym, że po prostu przez złośliwość sprzętu straciłam materiały na cztery bardzo, bardzo fajne filmy, <laughs> po prostu, które miały właśnie wchodzić wtedy, kiedy nie będę miała e, czasu nagrywać i tak wyszło okropnie. Przepraszam Was bardzo, ale już jestem. E, przetestujemy sobie dzisiaj znowu tusz do rzęs. Ja powiem to, co mówiłam już ostatnio, że wiem, że Wy niekoniecznie lubicie, jak ja testuję tusze do rzęs, bo mówicie, że na moich rzęsach wszystko wygląda dobrze. Nie, wszystko nie wygląda na nich dobrze. Dodatkowo te testy są po to, żeby ocenić, jak tusz się też zmywa i czy się osypuje w ciągu dnia, co jest równie istotne. I dzisiaj bardzo ciekawy tusz, ciekawy produkt, tusz z firmy Inglot. Ja nigdy nie miałam tuszu od Inglota. To jest tusz, który się nazywa Perfect Lenght and Define Mascara i to jest tusz, który z tego co kojarzę był w jednym z filmów jako topowy tusz wymieniony u Wayne'a Gossa, więc myślę, że warto wypróbować. On ma dość niespotykaną szczoteczkę, taką bardzo chudziutką, właściwie to jest grzebyk. Taki grzebyk też był kiedyś w ofercie, z tego co pamiętam, firmy Rimmel, tylko on był chyba taki skośny, już nie pamiętam jak ta maskara Rimmela się nazywała. Natomiast ona była bardzo, bardzo fajna, cudownie podkreślała rzęsy. Problem był tylko taki, że rzęsy zaczynały wypadać po niej, również moje, i nie wiem, czy wypadały ze względu na szczoteczkę, właśnie ten grzebyk, który dość mocno rozczesywał, czy na formułę. Ta maskara została stety, niestety wycofana. No dobra, no to tuszujemy. Ona powinna być naprawdę bardzo precyzyjna, ta maskara, zobaczymy zaraz. Jest na pewno bardzo czarna i jest kremowa. Powiem wam, wrażenie tuszowania jest dość śmieszne, bo tak, ja też jestem przyzwyczajona do raczej takich normalnych szczoteczek, a nie grzebieni. Trochę skleja. Ale wydaje mi się, że to też dlatego, że um, ona nabiera dużo bardzo produktu na ten grzebyk i ja go w ogóle nie obczyściłam, tego grzebyka, czyli jakby nałożyłam to, co firma dała. Nie no, są rzęsy duże, tylko śmiesznie się tuszuje. Trochę skleja, zaraz zobaczymy na drugim oku. Tu już się nabrało mniej trochę produktu niż przy tym pierwszym wyciągnięciu i na pewno tu już tak nie skleja. Mm, ciekawe jest to właśnie, że ona ma, ta mas-, ten tusz ma bardzo kremową konsystencję. On nie jest ani suchy, ani jakiś taki mokro lepiący, jest bardzo kremowy. Co mi się podoba?
Mam wrażenie też, że jest bardzo czarny. Naprawdę można nim dojechać do um, samego początku rzęs, do samej nasady rzęs. Jeśli ktoś ma z tym problem. Można spokojnie nałożyć drugą warstwę. Nie ma takiej blokady, że rzęsy są, wiecie, tak już teraz suche i, i sklejone, że ja nie mogę przeciągnąć. Z łatwością jestem w stanie po dobrej chwili wciąż je rozczesać. Co jest dość niespotykane jednak, nie? Zobaczymy, co się da zrobić z dolnymi. Spoko. Dolne też można nim tuszować. Powiem Wam tak, pierwsze moje wrażenie jest pozytywne. On jest bardzo czarny, bardzo kremowy, przyjemnie się nakłada. Trochę się bałam tej e, innej szczotki, bo jednak, wiecie, kwestia przyzwyczajenia i tego, jakim gabarytem przy oku operujemy. E, można spokojnie od góry go nałożyć, bardzo łatwo jest dojść do nasady rzęs. Dobrze się tuszuje dolne. Prawie się nie wybrudziłam, tak patrzę, tu mam tylko jakąś taką małą kropkę, której już nie ma. Co jeszcze? Nie wiem, czy powiedziałam już, że jest bardzo czarny, jest kremowy. Na pewno dobrze wydłuża rzęsy, też pogrubia, można wyczesać. Zaskoczona jestem tym, że właśnie już dobrą chwilę po wytuszowaniu mogłam jeszcze przeciągnąć przez rzęsy. Wiecie, nałożyć jakby drugą warstwę. Więc to jest na plus. Nie wiem, czy już mówiłam, ta maskara kosztuje tak pi razy drzwi dwadzieścia osiem złotych. Między dwadzieścia osiem a trzydzieści pięć. Ja niestety nie pamiętam, nie mam już tego paragonu. <clears throat> Ale kojarzy mi się, że dwadzieścia osiem złotych. Jaka to jest pojemność? dziewięć miesięcy um, ważność użycia i osiem i pół mililitra. Zobaczymy. Bardzo mnie interesuje, czy się osypie. Jeżeli nie, to będzie jedna z takich na pewno y, moich, że tak powiem, ulubionych w tym momencie maskar. Jest, yy, kończy mi się moja, moja lashmania i bardzo też w tej chwili lubię nowy tusz Avonu Big and Daring. Big and Daring. Natomiast on jest bardzo trwały, on jest wodooporny i go mi się ciężko wieczorami zmywa, więc wolę takie, wiecie, łatwe, łatwiejsze w zmywaniu, szczególnie jeżeli no, nie potrzebujesz tak trwałego makijażu oka. Także zobaczymy się wieczorem. Godzina jest trzynasta pięćdziesiąt dwa, więc zobaczymy się późnym, późnym wieczorem. Godzina jest taka, trzy minuty, trzy, cztery, trzy minuty po północy. Słuchajcie, już byłam w łazience, już chciałam zmywać makijaż i tak w ostatnim <laughs> momencie przypomniało mi się o tym teście, jak spojrzałam właśnie na swój makijaż w lustrze. I dobrze, że mi się przypomniało, bo szkoda by było, żebym nie dograła tego. Ehm, czy teraz włączyłam? Włączyłam nagrywanie. Już wolę się upewnić, bo już jak widzicie jestem po prostu zmęczona. Już widać, że to już się nadaje do pójścia spać. Słuchajcie, totalnie się nie osypał ten tusz. Jestem w szoku, bo już dawno nie miałam tuszu, który tak bardzo się nie osypał. Zawsze czy tu się znajdzie jakaś kropeczka, czy, czy coś drobnego. Ten nie osypał się totalnie, w ogóle, ani troszeczkę.
Kolejna rzecz, jeżeli zastanowię się nad tym tuszem, to właściwie ciężko teraz na rynku trafić tusz z taką właśnie formą szczotki. Teraz tusze są e, przeważnie albo silikonowe, albo wraca się do tych klasycznych kształtów. Ciężko znaleźć e, tusz z grzebyczkiem, tak jak właśnie ten z Inglota. Myślę, że to będzie bardzo fajny produkt do, dla osób, które właśnie mają taki problem i takie trochę swoje małe zboczenie z tym, że lubią bardzo mocno wytuszować rzęsy od nasady. Czasem jeżeli jesteście, jeżeli kobieta jest blondynką, ma jasną oprawę oczu i na przykład cały jej makijaż oczu polega tylko na tym, żeby narysować sobie kreskę eyelinerem i wytuszować rzęsy, to czasem zdarza się tak, że ona nie dojeżdża do samej nasady rzęs i wtedy jakby wiecie, jest taka przerwa między eyelinerem a tym, gdzie zaczyna się tusz do rzęs, jest przerwa naturalnych, jasnych włosków i trochę to wygląda, jakby te rzęsy były takie, wiecie, oderwane, czy jakby kreska była niedokończona, jakby rzęsy wisi- wisiały w powietrzu. I ten tusz pozwoli tego, temu zapobiegać, dlatego że on bardzo fajnie dochodzi do naprawdę no samych, samej tutaj nasady rzęs. Można sobie wręcz tego tuszu nałożyć aż wiecie na górną wodną linię oka, co zresztą na tym oku zrobiłam. Oczywiście nie celowo, ale do tego stopnia można sobie dojechać. Nie osypał się kompletnie, moim zdaniem rzęsy wyglądają cały czas bardzo dobrze. Może nie tak jak po samej aplikacji, ale wyglądają moim zdaniem cały czas bardzo, bardzo fajnie, są wydłużone. Nie są też jakieś super sztywne, są, są względnie sztywne, że się tak wyrażę, są przyjemne. Więc po prostu polecam. Naprawdę dobry tusz, nie żałuję, że go kupiłam. Przyznam Wam też, że kiedy go skończę, za jakiś czas pokuszę się i wypróbuję inny, bo chyba mam jeszcze jeden na oku z Inglota tusz, więc no jestem zachęcona tym e, tuszem. Dajcie znać, czy Wy miałyście jakiś tusz z Inglota. Jeżeli miałyście, ja miałam też ten kolorowy, jeszcze go mam chyba. E, Z tej serii kolorowej w kolorze, to jest Color Play Mascara. E, A wcześniej Wam powiedziałam, że nigdy nie miałam tuszu z Inglota, skłamałam, ale jakoś nie pomyślałam przez to, że ten jest kolorowy. Aj, za dużo tego wszystkiego mam. I też ten bardzo lubiłam. Może nie był to jakiś taki wybitny tusz, po który bym, wiecie, sięgała na co dzień, ale ma bardzo elektryzujący kolor. No teraz już się trochę ze- zesechł się i szczotka już jest do wyrzucenia, no trudno. W każdym razie ten Wam polecam. Już muszę iść spać, bo już odbiegam od tematu i głupoty gadam. Do następnego razu, buziaki.